Zasypiając, skupiłem moją świadomość na sercu, wiedząc, że to jest miejsce kontaktu z moją duszą. Powiedziałem, że ją kocham i że chcę się z nią spotkać twarzą w twarz, duchowym ciałem obok ciała. Znalazłem się w rynku. To Legnica, moje miasto. Był wieczór, a miasto tętniło życiem. Nie było puste i smutne, nie było ludzi spieszących się gdziekolwiek, tylko wesołe, pełne szczęśliwych, bawiących się i mile spędzających czas całych rodzin, dzieci czy dorosłych. Zauważyłem pewną różnicę w stosunku do niesennej Legnicy. W okolicach pod katedrą było wejście jakby do tunelu, który postanowiłem zbadać. Tradycyjnie podczas snów historycznych pojawił się mój wujek, a także kilka innych osób. W tych tunelach odkryliśmy ślady dawnych cywilizacji, różne bloki, budowle wskazujące, że głęboko coś tam jest, ale było to przysypane. Następnie pojawiło się sporo wynajętych osób do prowadzenia wykopalisk, a ja z paroma osobami znalazłem się nagle przed starym oknem z żaluzjami. Mówię im, co tu robi okno, przecież jesteśmy pod ziemią. Podniosłem żaluzję i zobaczyłem widok na ulicę, przy której mieszkam. Była noc, zgodnie z prawdą, ulica też wyglądała jak naprawdę wygląda, tyle tylko, że to nie było moje mieszkanie. Byłem w pełni świadomy, że moje mieszkanie jest po lewej stronie, jedna lub dwie klatki dalej, na dodatek niżej. Wielkie poruszenie zrobiłem, mówiąc innym, jak to jest możliwe, że zeszliśmy pod ziemię i znaleźliśmy się nagle w jakimś mieszkaniu przy ulicy, gdzie mieszkam. Mój wujek próbował mi wytłumaczyć te zawiłości, że idąc w dół, jednak szliśmy w górę, ale kompletnie tego nie rozumiałem i postanowiłem wrócić na teren wykopalisk. Zagadka się szybko wyjaśniła. Okazało się, że ekipa kopiąca pod ziemią dotarła do starego jakby portalu, a naruszając jego konstrukcję zaczął wydobywać się jakiś kolorowy gaz, który nas wszystkich tam na chwilę uśpił. Gdy wszyscy zaczęliśmy się wybudzać, powiedziałem, żeby lepiej tego portalu już nie dotykać. Tyle tylko, że jakiś ciekawy pracownik zdążył go już dotknąć, a mi pozostało tylko obserwować, jak wydobywający się gaz znów usypia jednego po drugim, parę sekund później ja też już spałem. Nie obudziłem się w swoim łóżku, tylko w innym świecie. Byłem w pomieszczeniach z łazienkami i toaletami, gdzieś pod ziemią, ale nie sam, bo tam było bardzo dużo kobiet i mężczyzn, zmęczonych, trochę zrezygnowanych, niewyspanych, jakby brali udział w jakiejś misji, musieli być schowani. Realizm moich doświadczeń wcale nie różnił się od mojego życia na ziemi. Moja świadomość, skąd przybyłem, we mnie już była, ale kompletnie nie miałem pamięci ani wiedzy o tym, kim jestem tam, gdzie jestem i co to są za ludzie. Za chwilę idąc dalej przed siebie, podświadomie pojawiło się we mnie odczucie, że nie jestem tu przypadkowym gościem, tylko kluczową postacią, na którą wszyscy czekają na to, co powie, na to, co zadecyduje, a ja nic nie wiem i nie pamiętam. Sporo osób za mną wyszło z tych mieszkalnych, socjalnych pomieszczeń, a obok mnie pojawił się ktoś, kogo mógłbym nazwać asystentem, doradcą czy też zastępcą. Głupio mi było, że na mnie wisi tu jakaś wielka odpowiedzialność za tych ludzi, a nie jestem w stanie przypomnieć sobie mojej tam tożsamości. Nie było innego wyjścia. Powiedziałem mojemu asystentowi, że będziemy działać jak zawsze, ale teraz po powrocie z innej mojej tożsamości nic nie pamiętam. Niech mnie wprowadza w ten świat, gdzie jesteśmy, kim jesteśmy i tak dalej.
Szybko okazało się, że jest jakiś problem, jakaś inna grupa ludzi nas atakuje, kogoś zraniła z naszych, a ja nie czekając na zbędne wyjaśnienia mojego asystenta kazałem dać sobie broń i idąc bohatersko jako pierwszy z niespotykaną u mnie odwagą postanowiłem zrobić z nimi porządek. Te wydarzenia, tamten świat i tożsamość to był tylko pewien etap mojej podróży. Nieraz już takie przygody miałem okazję doświadczać. Kończyły się one wejściem na bardzo wysokie poziomy częstotliwości w rzeczywistości. Nie inaczej było tym razem. Moje życzenie przed snem ktoś usłyszał i postanowił je spełnić. Znalazłem się na przepięknej parkowej polanie. Zieleń, słoneczko, spokój, a obok mnie przepiękna, miła, kochana kobieta, moja dusza. Biło z niej niesamowite dobro, brak zdolności do kreowania niskowibracyjnych myśli czy emocji, ponieważ ona operuje na wyższych wibracjach, dzieli nas spora odległość, dlatego taką drogę musiałem przebyć, by moje życzenie spotkania jej ciało obok ciała mogło się spełnić. To ja musiałem do niej dotrzeć, nieświadomie przez nią prowadzony poziom po poziomie, dostrajając swoje właściwości wibracji do przestrzeni, w której ona może namacalnie zaistnieć. Nasza rozmowa połączona była z projekcjami, które moja dusza wysyłała do mojego umysłu. Zaczęło się od numerologii i dopasowań. Pokazywała mi złociste cyferki i opowiadała o osobach, które ona i podobno ja dobrze znałem, o ich cechach i z jakiego powodu jednak tamte osoby do niej nie pasują. Ja wszystkiego spokojnie słuchałem, oglądałem, ale jednego się nie spodziewałem i czegoś w jej przekazie nie załapałem. Ja jestem tym jedynym do niej pasującym. Powiedziała do mnie, że jeszcze mamy dla siebie trochę czasu i zaczęliśmy się obejmować i z miłością całować. Moja dusza nigdzie nie uciekła, nie została przez nikogo zniewolona, uwięziona, ani nie jest wcale zagubiona. Przejawia się w moim życiu, zdarzeniach, sytuacjach, znakach, osobach na wiele sposobów, ma przeogromne możliwości działania, oddziaływania na moje życie tu, ponieważ znajduje się wibracyjnie bardzo wysoko. Minusem tej relacji jest to, że ta odległość powodowała u mnie smutek i samotność nieznanego pochodzenia, ale tak to sami zaplanowaliśmy, ponieważ bez mojej duszy na pewnej wysokości w rzeczywistości nie miałbym swoich umiejętności, natchnienia, duchowej wiedzy i możliwości. Ja teraz już na 100% wiem i bardzo zachęcam każdego, by pierwsze co zrobi na swojej duchowej drodze, to był właśnie kontakt ze swoją duszą. Bez tego kontaktu idziemy na ślepo, obijając się o różne przeszkody, a nasza dusza oświetla nam drogę, pokazuje cele i wspiera nas jak tylko może.